W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym na cmentarzu Greyfriars w Edynburgu grabarze zaczęli zauważać niepokojące zjawisko. Świeżo pochowane zwłoki traciły drobne przedmioty, obrączki, złote zęby, kosmyki włosów, ale nikt nie mógł wyjaśnić, kto lub co je kradł. Kiedy dwudziestego trzeciego października odkryto, że z grobu młodej kobiety zniknęła nie tylko biżuteria, ale także palce lewej dłoni, władze miejskie rozpoczęły dyskretne śledztwo. To, co odkryto w pokoju dwunastoletniego Timothy'ego Caldwella, syna jednego z grabarzy, przekroczyło najgorsze wyobrażenia wiktoriańskich detektywów. Przez dekady władze Edynburga skrzętnie ukrywały prawdę o tym, co naprawdę działo się na jednym z najstarszych cmentarzy Szkocji. Zanim przejdziemy do historii Timothy'ego Caldwella i jego rodziny, zostaw komentarz i napisz, z jakiego miasta nas słuchasz, chcemy wiedzieć, gdzie docierają nasze mroczne opowieści i nie zapomnij subskrybować, aby nie przegapić kolejnych tajemnic z przeszłości. Ale historia, którą dzisiaj opowiemy, sięga znacznie głębiej niż zwykła kradzież z grobów. Edynburg tysiąc osiemset sześćdziesiąty siódmy roku to miasto kontrastów. Eleganckie dzielnice New Town kontrastowały z zatłoczonymi, brudnymi uliczkami Old Town. Cmentarz Greyfriars, położony w samym sercu miasta, od wieków był miejscem spoczynku dla mieszkańców różnych klas społecznych. Tu spoczywali zarówno bogaci kupcy, jak i ubodzy rzemieślnicy, a granice między życiem a śmiercią często bywały płynne. Thomas Caldwell pracował jako grabarz na Greyfriars od piętnastu lat. Był człowiekiem milczącym, o zapadniętych oczach i dłoniach spękanych od ciągłej pracy z ziemią i wilgocią. Jego żona Margaret zmarła trzy lata wcześniej na gruźlicę, zostawiając go samego z dwunastoletnim synem Timothy'em. Chłopiec był drobny jak na swój wiek, o bladej cerze i ciemnych włosach, które nigdy nie chciały ułożyć się porządnie. Mieszkali w małym, wilgotnym domu przy Candlemaker Row, zaledwie kilka minut spacerem od cmentarza. Timothy od najmłodszych lat towarzyszył ojcu w pracy. Thomas nie miał wyboru, nie było nikogo, kto mógłby zaopiekować się chłopcem, a pieniądze zarobione na Greyfriars ledwo wystarczały na przeżycie. Chłopiec szybko nauczył się rozpoznawać dźwięk łopaty uderzającej o drewno trumny, poznał różnicę między świeżą ziemią a tą, która przykrywała grób od miesięcy. Wiedział, które groby są najstarsze, a które najnowsze. Ale przede wszystkim nauczył się milczeć o tym, co widział w pracy ojca. W wiktoriańskim Edynburgu handel zwłokami był częściowo legalny. Uniwersytet medyczny potrzebował ciał do nauki anatomii. Ale legalne źródła były ograniczone, a zapotrzebowanie ogromne. Tu wchodził w grę Thomas Caldwell i jemu podobni. Za odpowiednią sumę świeżo pochowane zwłoki mogły znaleźć się na stołach sekcyjnych już następnej nocy po pogrzebie. Wszystko zaczęło się pewnej deszczowej nocy w kwietniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku. Timothy, jak zwykle, pomagał ojcu przy nocnej pracy.
Thomas właśnie zakończył wykopywanie grobu młodego mężczyzny pochowanego dzień wcześniej, gdy syn przyklęknął przy trumnie i zaczął coś robić małym nożykiem. Timothy, co robisz? Zapytał Thomas, wycierając pot z czoła. Chłopiec nie odpowiedział od razu. W świetle latarni jego twarz wydawała się dziwnie skupiona, niemal fascynująca. Kiedy w końcu podniósł głowę, w jego małej dłoni błyszczał złoty zegarek kieszonkowy. Tato, on już go nie potrzebuje, powiedział Timothy spokojnym głosem. A my potrzebujemy pieniędzy, prawda? Thomas poczuł niepokój, ale nie mógł zaprzeczyć logice syna. W końcu, martwy już nie potrzebował swoich rzeczy, a oni ledwo wiązali koniec z końcem. Pozwolił Timothy'emu zatrzymać zegarek. To była pierwsza z wielu takich nocy. Timothy zaczął regularnie pomagać ojcu, ale jego zainteresowanie wykraczało poza zwykłą pomoc. Chłopiec zaczynał spędzać długie minuty przy każdym grobie, dokładnie oglądając zwłoki, dotykając tkanin, sprawdzając kieszenie. Thomas zauważył, że syn zawsze znajdował coś wartościowego: pierścionek, monety, czasem nawet złote zęby, które Timothy ostrożnie wyjmował małymi szczypkami. Początkowo Thomas był dumny z praktyczności syna, ale z czasem zaczął dostrzegać coś niepokojącego w sposobie, w jaki Timothy traktował zmarłych. Chłopiec nie okazywał żadnego strachu czy wstrętu. Przeciwnie, wydawał się fascynowany, niemal zadowolony. Miesiące mijały, a zachowanie Timothy'ego stawało się coraz bardziej niepokojące. Thomas zaczął zauważać, że syn często znika w nocy, nawet kiedy nie mieli pracy. Pewnej nocy w lipcu obudził się i stwierdził, że Timothy'ego nie ma w łóżku. Poszedł go szukać i znalazł chłopca na cmentarzu, siedzącego przy świeżym grobie z małą łopatką w dłoni. Timothy, co tu robisz? Zapytał przestraszony ojciec. Chłopiec podniósł głowę. W świetle księżyca jego oczy wydawały się dziwnie błyszczące. Myślałem o pani Morrison, tato. Ona miała taką ładną broszkę na pogrzebie. Żałuję, że nie wzięliśmy jej wtedy. Thomas poczuł, jak krew zastyga mu w żyłach. Pani Morrison została pochowana tydzień temu, a oni nie pracowali przy jej grobie. Była to zbyt ryzykowna praca, bo rodzina była bogata i wpływowa. Od tego dnia Thomas zaczął obserwować syna uważniej. To, co odkrył, wprawiło go w przerażenie. Timothy prowadził swoisty dziennik, zapiski o tym, kto został pochowany, jakie rzeczy miał ze sobą i czy warto byłoby sprawdzić. Chłopiec rysował również dziwne szkice martwych twarzy, z niezwykłą uwagą do detali. Ale najgorsze było to, co Thomas znalazł ukryte pod łóżkiem syna. Pudełko pełne skarbów, pierścionków, bransoletek, złotych guzików, kosmyków włosów w różnych kolorach, a nawet małych zębów. Kiedy zapytał Timothy'ego o nie, chłopiec odpowiedział spokojnie, to są pamiątki, tato. Żeby się o nich pamiętało.
Sytuacja osiągnęła punkt krytyczny w sierpniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku. Thomas otrzymał zlecenie od doktor Aldricha z Uniwersytetu Medycznego. Potrzebne było ciało młodej kobiety do demonstracji anatomicznych. Grób Elizabeth Hartley, dwudziestotrzyletniej córki kupca, był idealny, świeżo pochowana, bez podejrzeń rodziny. Tej nocy, kiedy Thomas i Timothy wykopywali grób, chłopiec zachowywał się jeszcze dziwniej niż zwykle. Ciągle mruczał coś pod nosem, a kiedy dotarli do trumny, jego oczy zapłonęły w sposób, który przeraził ojca. Tato, ona jest piękna, szepnął Timothy, patrząc na zwłoki młodej kobiety. Popatrz na jej włosy, jakie błyszczące. I te ręce, takie delikatne. Thomas chciał jak najszybciej zakończyć pracę, ale Timothy nie chciał się spieszyć. Chłopiec zaczął ostrożnie zdejmować biżuterię z ciała, ale tym razem nie ograniczył się do rzeczy. Thomas ze zgrozą zauważył, że syn coś wycinał z sukni zmarłej. Timothy, co robisz? Biorę kawałek materiału, tato. Taki ładny jedwab. Ona już go nie potrzebuje. Thomas siłą odciągnął syna od trumny, ale szkoda była już wyrządzona. Na sukni Elizabeth widniały dziury po wycięciach, a Timothy trzymał w dłoni kilka centymetrów jedwabiu. Kiedy wrócili do domu, Thomas przeszukał rzeczy syna i znalazł coś, co wprawiło go w przerażenie. Timothy miał całą kolekcję pamiątek z różnych grobów, nie tylko biżuteria i monety, ale także kawałki odzieży, wstążki, a nawet kosmyki włosów starannie ułożone i opisane. Każdy miał metyczkę z datą i nazwiskiem zmarłego. Pewnej nocy Thomas obudził się i znalazł Timothy'ego w kuchni, siedzącego przy stole ze swoimi skarbami rozłożonymi przed nim. Chłopiec trzymał w dłoni kosmyk blond włosów i mówił cicho: Dzień dobry, pani Elizabeth. Czy dobrze spała? Ja myślałem o pani całą noc. Thomas zdał sobie sprawę, że sytuacja wymyka się spod kontroli, ale nie wiedział, co robić. Nie mógł pójść do władz, oznaczałoby to ujawnienie ich nielegalnego procederu. Nie mógł też zostawić Timothy'ego samego. Chłopiec stał się obsesyjnie zafascynowany zmarłymi. Jesienią tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku sytuacja uległa dramatycznemu pogorszeniu. Timothy zaczął wymykać się z domu nie tylko w nocy, ale także w dzień. Thomas znajdował go na cmentarzu, gdzie chłopiec spędzał godziny, siedząc przy różnych grobach i rozmawiając z pochowanymi tam ludźmi. Dlaczego to robisz, synu? Zapytał pewnego dnia zrozpaczony ojciec. Timothy spojrzał na niego z dziwnym uśmiechem. Oni są samotni, tato. W tej ciemnej ziemi, bez nikogo. Ale kiedy mam ich rzeczy, to jakby, jakby nadal tu byli.
Thomas zrozumiał wtedy, że problem jest znacznie głębszy niż sądził. Timothy nie kradł dla zysku, robił to z jakiejś pokręconej potrzeby łączenia się z zmarłymi. Chłopiec rozwinął przekonanie, że zabierając rzeczy z grobów, w jakiś sposób uwalnia dusze zmarłych. Sytuacja osiągnęła punkt kulminacyjny pewnej listopadowej nocy. Thomas obudził się i stwierdził, że Timothy'ego znów nie ma. Poszedł na cmentarz i znalazł syna przy świeżym grobie małego dziecka, pięcioletniej Mary Fletcher, która zmarła na szkarlatynę. To, co zobaczył, przeraziło go do głębi. Timothy nie tylko wykopał grób, chłopiec siedział przy otwartej trumnie i trzymał w objęciach małe zwłoki, szepcąc coś cicho. W świetle latarni Thomas zobaczył, że syn płacze, ale jednocześnie uśmiecha się. Timothy, co ty robisz? Chłopiec podniósł głowę, a w jego oczach Thomas zobaczył coś, co sprawiło, że poczuł się, jakby patrzył na obcego. Ona była sama, tato. Taka mała i sama. Ale teraz już nie jest sama. Kropka. Tej nocy Thomas po raz pierwszy uderzył syna. Kiedy myśleliśmy, że widzieliśmy już wszystko, horror w rodzinie Caldwell się nasila. Jeśli ta historia przyprawia cię o dreszcze, podziel się tym filmem z przyjacielem, który kocha mroczne tajemnice, naciśnij ten przycisk lubię, aby wesprzeć nasze treści i nie zapomnij subskrybować, aby nigdy nie przegapić takich historii. Odkryjmy razem, co dzieje się dalej. W grudniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku Thomas podjął desperacką decyzję. Postanowił skonfrontować się z prawdą o swoim synu i jednocześnie znaleźć sposób na zatrzymanie tej spirali szaleństwa. Pewnej nocy, kiedy Timothy znów wyszedł z domu, Thomas podążył za nim, ukrywając się w cieniu nagrobków. To, co zobaczył, przekroczyło jego najgorsze obawy. Timothy nie tylko rabował groby. Chłopiec rozwinął cały rytuał. Najpierw ostrożnie wykopywał ziemię, używając małych narzędzi, które sam sobie wykonał. Potem otwierał trumny z niemal chirurgiczną precyzją. Ale najgorsze było to, co robił potem. Timothy siadał przy zwłokach i zaczynał rozmawiać z nimi, opowiadając o swoim dniu, o pogodzie, o tym, co działo się w mieście. Dotykał ich twarzy, poprawiał ubrania, czasem nawet czesał włosy zmarłych małym grzebieniem, który nosił zawsze przy sobie. Thomas obserwował z ukrycia, jak syn spędza całe godziny przy kolejnych grobach, jakby odwiedzał przyjaciół. Ale najstraszniejsze było to, że Timothy wydawał się naprawdę szczęśliwy. Po raz pierwszy od śmierci matki chłopiec wyglądał na zadowolonego. Tej nocy Thomas zrozumiał prawdę. Timothy nie był po prostu zdemoralizowanym dzieckiem, które kradło z grobów. Chłopiec, traumatyzowany śmiercią matki i latami spędzonymi wśród zmarłych, rozwinął chorobliwą potrzebę opieki nad umarłymi. W jego umyśle zabieranie rzeczy z grobów nie było kradzieżą, Było sposobem na utrzymanie kontaktu z tymi, którzy odeszli. Ale Thomas odkrył również coś jeszcze bardziej przerażającego. W swojej fascynacji zmarłymi, Timothy zaczął również pomagać niektórym starszym mieszkańcom dzielnicy. Chłopiec odwiedzał chorych sąsiadów, przynosił im jedzenie, rozmawiał z nimi i zawsze był obecny w ostatnich dniach ich życia. Thomas z przerażeniem zdał sobie sprawę, że syn mógł przyspieszać ich odejście. Prawda o Timothym Caldwell wyszła na jaw w styczniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku, ale nie w sposób, jakiego spodziewał się Thomas. Rodzina Elizabeth Hartley, której grób był rabowany, wynajęła prywatnego detektywa. Śledztwo doprowadziło do Caldwellów, a przeszukanie ich domu ujawniło przerażającą kolekcję pamiątek Timothy'ego. Władze Edynburga stanęły przed dylematem. Sprawa była zbyt skandaliczna, aby nagłaśniać ją publicznie, mogłaby zniszczyć reputację miasta i Uniwersytetu Medycznego, który regularnie kupował ciała od grabarzy. Zdecydowano o dyskretnym załatwieniu sprawy. Thomas Caldwell został aresztowany i skazany na dziesięć lat więzienia za profanację grobów. Oficjalnie działał sam. Timothy został umieszczony w zakładzie dla chorych umysłowo w Morningside, gdzie spędził resztę swojego krótkiego życia. Zmarł w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, mając zaledwie szesnaście lat. Przyczyna śmierci została podana jako melancholia i wyczerpanie. Akta sprawy zostały utajnione, a wszystkie pamiątki znalezione w domu Caldwellów zostały dyskretnie spalone. Rodzinom, których groby zostały sprofanowane, wypłacono odszkodowania w zamian za milczenie. Ale historia Timothy'ego Caldwell nie zakończyła się jego śmiercią. Pracownicy zakładu w Morningside opowiadali o dziwnych zachowaniach chłopca do końca jego życia. Timothy ciągle prosił o odwiedzenie przyjaciół i twierdził, że słyszy głosy zmarłych wzywających go do siebie. W ostatnich dniach życia, kiedy był już bardzo chory, szepta podobno jedno zdanie: już nie będę sam. Cmentarz Greyfriars istnieje do dziś, a groby z tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku nadal można tam znaleźć. Niektórzy mieszkańcy Edynburga twierdzą, że czasem w nocy można zobaczyć małą postać krążącą między nagrobkami, ale to prawdopodobnie tylko echo starej historii, która nigdy nie została całkowicie zapomniana. Ta tajemnica pokazuje nam, jak trauma i samotność mogą zniekształcić młody umysł w sposób, który przekracza nasze zrozumienie. Timothy Caldwell nie był potworem, był zagubioną dzieckiem, które w obliczu straty znalazło pocieszenie w miejscu, gdzie inni widzą tylko śmierć. Co myślisz o tej historii? Czy wierzysz, że wszystko zostało ujawnione? Zostaw swój komentarz poniżej. Jeśli podobała Ci się ta opowieść i chcesz więcej takich historii grozy, subskrybuj, włącz powiadomienia i podziel się z kimś, kto kocha tajemnice. Do zobaczenia w następnym filmie.